Siema widzowie, dzisiaj będziemy oglądać wypadki samolotów piosenką. I zostawcie sobie lajka i zaczynamy.
W świecie bardziej velo.
Międzynarodowy port lotniczy imienia Indiry Gandhi. Brama do Indii. Tuż po osiemnastej startuje lot Saudi Arabian Airlines siedem sześć trzy.
Gear up.
Wciągnąć podwozie?
Gear up.
Wciągnięte.
Clear on left.
Lewa czysta. Kapitan Khalid Al-Shubaili pilotuje podczas wznoszenia. Drugi pilot Nazir Khan prowadzi łączność. dwustu osiemdziesięciu dziewięciu pasażerów leci do Az-Zaran w Arabii Saudyjskiej.
two seven nine, good day.
dwa siedem dziewięć, dzień dobry. Tuż po starcie kontroler zbliżania V K Data wyprowadza maszynę z obszaru lotniska.
Saudi seven six three approaching flight level one zero zero.
Saudi siedem sześć trzy, wchodzę na poziom sto.
Roger.
Trzy. Osiągnąwszy wysokość czternastu tysięcy i skoordynować przyczynie siedem. Chcę go przepuścić tysiąc stóp, czyli trzysta metrów. Wchodzę na jeden pięć zero. Przeciwny kierunek osiem. Oba samoloty zniknęły z ekranu radaru. Rozrywa osiem mil, poziom jeden cztery zero.
Four zero.
Lecz po chwili samolot Saudi rozrywa potężna eksplozja. Oba samoloty zniknęły z ekranu radaru.
Saudi seven six three.
Saudi siedem sześć trzy.
Kazakh one
Kazach jeden dziewięć zero siedem, podaj pozycję.
So I watched the screen again.
Wpatrywałem się w radar.
They were not there at all.
Nie było ich tam. Wiadomość od pilota sił powietrznych U S A rozwiewa wątpliwości.
Two distinct fires on.
Dwa pożary na ziemi.
Two planes have gone down.
Dwa samoloty spadły na ziemię w Charkhi Dadri. Ekipy poszukiwawcze odnajdują wraki obu samolotów od siebie o siedem kilometrów. Łącznie leciało nimi trzysta czterdzieści dziewięć osób. Nikt nie przeżył. To najtragiczniejsza kolizja w powietrzu w historii.
The death toll is terrible. It's terrible if it's it's terrible if it's even one person.
Śmierć ludzi to straszna, niezależnie od tego, czy ginie kilkaset osób, czy jedna.
But what has to be true, no matter how many people are killed, what are we gonna do?
Ale tak naprawdę liczy się nie liczba ofiar, lecz to, co z tym dalej zrobimy. Następnego ranka na miejscu zjawia się śledczy K P S N R.
I was aghast, horrified.
Byłem wstrząśnięty tym, co zobaczyłem. Nie da się tego opisać.
It is something which I can't explain.
Choć trzeba przeprowadzić oględziny w dwóch miejscach, wiadomo, że przyczyna tragedii w obu przypadkach będzie ta sama. Na szczęście udaje się odnaleźć czarne skrzynki obu maszyn.
To tyle na widzowie mamy. No i e, dzisiaj ładna pogoda. Jak na maja i na razie.